Nie daję dzisiaj wiedzy, nie daję dzisiaj um, inaczej. Czy czego się dowiesz w tym odcinku? Niczego. No hej, taki odcinek, słuchaj, z ręki. Nie wzięłam stojaczka, no i trudno. Chodzę sobie po parku od dłuższego czasu i tu po okolicy, wszędzie głośno i wszędzie jakoś tak, wiesz, szaro-buro trochę. Więc ten nastrój taki podsumowań zimowo-świątecznych końca roku też mi towarzyszy. Wszyscy robią podsumowanie, chwalą się zajebistymi efektami i też bym się mogła chwalić, tylko że mi się nie chce, wiesz? Dużo się, bardzo się dużo podziało. A z drugiej strony, jak tak patrzę na ten <laughs> rok, to znalazłam się w punkcie wyjścia, czyli jestem dokładnie w tym samym punkcie z decyzją, z podjęciem decyzji, tylko teraz już mi jest łatwiej ją podjąć, co w zeszłym roku. Dosłownie. W zeszłym roku, w grudniu, wahałam się przed podjęciem decyzji o współpracy z firmą zewnętrzną, która mi poukłada dużo działań, bo po prostu jest ich w cholerę i w pytę i jeszcze tonę. I wtedy w ogóle nie wiedziałam, jak tego połapać. Teraz po roku działania, kiedy mi się to wszystko poklarowało, czyli na przykład na początku roku miałam jeden dupny kurs, później go dzieliłam, dorabiałam do niego kolejne rzeczy. Na początku roku robiłam webinary z firmą zewnętrzną i wcale mi się to nie podobało. Znaczy fajnie, bo wreszcie z webinarami wystartowałam, ale nie podobało mi się ten system, w który zostałam tam, jakby to powiedzieć, wciśnięta, wprowadzona, wręcz taka trochę przymuszona i mi się to po prostu nie pomaga, nie podobało, bo tam było za dużo ściemy. Zaraz ci powiem więcej, a tu patrz. To jest miejsce od paru lat. Tutaj kiedyś nad ranem pewnej pani pode-, podszedł pewien pan, poderżnął, poderżnął gardło i poszedł. I ona tu umarła. Nie czuję tu żadnego ducha i wcale nie tęsknię do takich odczuć. Ale no tak trochę creepy jest, jak tędy idę, to takie mam zawsze różne dziwne myśli. Ale ogólnie jest pięknie i pachnie jesienią i wiosną i takim pomieszaniem niezdecydowania przyrody. I ja też taka niezdecydowana jestem, ale wracając do tematu e, tych podsumowań. Jednym z tych podsumowań jest właśnie to, że mm, Na początku roku, w zeszłym roku w ogóle, jak słyszałam, że mam prowadzić webinary, w których mam uczyć, to stwierdzałam, że Boże, jakim cudem, przecież to w ogóle się nie da, to jest za trudne i blablabla, i takie inne, wiesz, syndrom oszusta mi się włączał regularnie, czy tam włączał, nie wiem, zawsze syn mnie poprawia, jak kuźwa, nigdy nie wiem, jak się to mówi, także będę to pewnie kaleczyć, włączał, włączał, yy, będę w, w, dobra, kropka, tak, kropki sobie muszę stawiać, no ale dzięki tej firmie, z którą zaczęłam współpracę, zaczęłam robić webinary i to jest po prostu bajka. Na ten temat to mogę powiedzieć tylko, że się cieszę i że jestem wdzięczna, bo nagle się okazało, że ja faktycznie mam co przekazywać, chociaż wiedziałam, bo to przy tą wiedzę przekazywałam jeden do jeden ludziom, znajomym, a wszyscy pytali o to samo. Więc ewidentnie był znak, że no kuźwa jest temat, na który należy mówić. No więc zaczęłam robić webinary, ale niestety męczyło mnie tam takie elementy ściemniania. Ja nie umiem kłamać, ja się po prostu źle czuję. Czekajcie, mi się tu mikrofon przełunacył. O, teraz nawet go prawie nie widać. Ja się źle czuję, jak mam ściemniać. A tam niestety dużo tej ściemy było. E, takiej kuźwa trochę marketingowej ściemy, nie będę tutaj teraz wchodzić w temat. E, I e, czułam potrzebę, żeby się rozstać. Ale co mnie nauczyli, to mnie nauczyli, jak mnie wy, wykopali ze strefy komfortu, yy, składając zamówienie, rób to, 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 to. Przygotowali mnie na to, co cykl później, czyli rok później, czyli teraz w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego stało się moim udziałem. A mianowicie podjęcie decyzji o współpracy z firmą zewnętrzną, bo widzę, że ja tego wszystkiego nie ogarniam. Nie chcę tego ogarniać wszystkiego. Że reklamy nie ogarniam, to z, z czystego wyboru, ale fajny kamień. Kurde, chyba go wezmę, patrz jaki ładny. Normalnie by tylko ciężki cholernik. Kiedyś po niego przyjdę, kiedyś po niego przyjdę, po tego unego, o tego, tego kamiora, bo jest bardzo ładny, okrąglutki, zobacz jaki fajny. I ja takie kamienie lubię zwozić do domu i układać na półkach. Dobra, wracając do tematu. W cholerę podsumowań mnie dopadło, ale to po prostu takie w cholerę, że dawno tyle nie miałam. Ja wiem, że koniec roku jest takim momentem podsumowań, refleksji, myśli na temat tego, co przez ten rok osiągnęłam i naprawdę dużo osiągnęłam i cieszę się. Fakt faktem, że zastopowałam na przykład wydawanie książek, no bo jak robisz w ciągu roku Nawet nie wiem, ile tych webinarów było, no ale tak praktycznie co tydzień jest jakiś webinar od pewnego czasu, chyba od, no nie pamiętam, ale co tydzień są webinary, gdzie szkolę, gdzie mówię, gdzie pomagam i gdzie przychodzą właśnie pisarze, którzy potrzebują motywacji i wiedzy. I wiem, że im to dużo daje i super, a mi daje wiedzę o tym, czego potrzebują i to super. I klientów, no bo stamtąd też przychodzą klienci, którzy ze mną się oswajają i widzą, że nie jestem na przykład, nie wiem, nadęta, a jak jestem nadęta, to w stopniu dopuszczalnym. Więc pod tym względem przeszłam milę do przodu, nawet morską milę, nie wiem, czy mila od morskiej się jakaś różni, mila lądowa od morskiej, jak tak, to daj znać, bo nie wiem. Nie mam wysięgnika, także nie będę w pięknym kadrze. O, i tak kadr jest śliczny, patrz. Mm. Naprawdę pięknie. No, ale właśnie podjęłam decyzję, można by powiedzieć przypadkiem ta firma się pojawiła, ale jak wiemy, nie ma kuźwa przypadków. Dzieje się to, co się ma dziać. I przyszła kolejna firma, z którą pogadałam i która zaproponowała, że zrobi za mnie to wszystko, do czego się biorę jak pies do jeża. Czyli po podłączanie lejków sprzedażowo, webinarowo, automatyzacyjno, newsletterowych. To jest zrobienie maszynki. Mogłabym się tego nauczyć. Taniej by mnie wyszło finansowo pod względem inwestycji jednorazowej, gdybym sobie kupiła kurs u laski, którą obserwuję od dłuższego czasu i zrobiła to sama. Ale wiesz co? Jestem na etapie, na którym mi się po prostu nie chce. Ja nie chcę robić niektórych rzeczy już. Chcę, żeby to robiono za mnie. Kuźwa, gdzie tu uciec od tych dźwięków? To jest właśnie mieszkanie w mieście. Dobra, przechodzę koło krzyżyka jeszcze raz. Tego tutaj widzisz, tego tam, tam, tam. To jest krzyżyk poległej w parku. Cholera wie czemu. Ja nie wiem. No i, i z takich podsumowań to to jest jedno, co do mnie dotarło. Inne podsumowania to są już takie bardziej natury prywatnej, chociaż no to, co robimy zawodowo, a to jest moje robienie zawodowo, to też jest część życia prywatnego, duża, bardzo ważna. Ale po tym roku, kolejnym w mieście i tych wszystkich dźwiękach, nie wiem, czy to słyszysz, już mam stuprocentową pewność, że ja się nie nadaję do mieszkania w mieście. Że ja się nadaję do mieszkania na swoim prywatnym, osobistym zadupiu. Gdzieś tam. Jeszcze nie wiem. Mam nadzieję, że ono się wyklaruje. Taki jest mój plan na dwa tysiące, słuchaj, dwudziesty piąty rok.
I dojrzewałam do podjęcia decyzji o tym planie długo. Zobaczę, co z niego wyjdzie. Nie podchodzę z żadnymi dupnymi oczekiwaniami, że w takim razie ja tutaj pojadę, kupię działkę albo coś. Nie. Ale ja po prostu potrzebuję swojego kawałka świata cichego, przyrod-, gdzie jest przyroda, gdzie nie ma takiego napierniczania ze wszystkich stron, bo mnie to po prostu męczy, słuchaj. Gdzie łatwiej jest tworzyć, bo łatwiej ci jest tworzyć, jak jesteś w miejscu, gdzie jest przyroda. I kiedyś tego nie rozumiałam. Pamiętam, że jeszcze dziesięć lat temu, no dobra, mój tata umarł dziesięć lat temu i on mieszkał właśnie na totalnym zadupiu, ale wtedy tego nie czułam. A teraz dopiero rozumiem, dlaczego jemu tam było dobrze. Dlaczego wyjechał na prawie drugi koniec Polski, do parku krajobrazowego i tam żył skromnie. I to jest kolejna rzecz a propos właśnie potrzeb, które mam. To będzie takie, słuchaj, ja cię tutaj nie będę ani uświadamiać, nie, nie daję dzisiaj wiedzy, nie daję dzisiaj um, inaczej. Czy, czego się dowiesz w tym odcinku? Niczego. Nie będzie wiedzy. Po wiedzę zapraszam Cię w środę o dziewiętnastej spotkania Hot Seat na żywo albo nagrania później po tych spotkaniach. Nie wszystkie, więc zapraszam. A to jest taki mój, słuchaj, liga vlog, czyli vlog pisarsko, przemyśleniowy, rozkminy. No i takie właśnie rozkminy mnie teraz dopadły. Może to jest związane z końcem roku. Wybacz ten kadr, no kadr nie będzie jakiś wybitny. Kiedyś sobie jakiegoś tego, jak to się, nie selfie sticka, tylko tego, co, co tam niweluje ruchy. Jakoś to ma swoją nazwę, zapomniałam teraz. No ale tak z nazwami mam. No, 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 ale wracając do tego podsumowania. Pierwsze to rok był y, zaiście owocny w sferze firmowo-biznesowej, nieowocny w sferze książkowej, no bo z książek, no to teraz za parę dni wydaję książkę papierową, reedycję właściwie książki, y, która się doczekała poważnego rozpisania i to jest bardzo fajny sposób na marketing, ale to, to tak jak mówię, nie temat na dzisiaj i nie na teraz. Y, jakiś tam e-book będzie opublikowany, w przyszłym roku będzie tego więcej, ale to dzięki temu, że dotąd wydawałam swoje książki, e-booki sama, a ponieważ nie mam już kuźwa na to po prostu czasu i siły, A, deszcz pada. Tak myślałam, że to liście takie dźwięki wydają, a to po prostu deszcz pada. Wiesz, tu mam ucho zatkane, w sumie czemu mam tą słuchawkę? Ona jest niepotrzebna. O, od razu lepiej. No, ale kontynuując, bo ciągle ury- zmieniam wątki i, i mi się te wątki urywają. Nie wiem, co chciałam powiedzieć. No patrz. Tak, myślę, że te, te vlogi w ogóle będę tak nagrywać, że jak mi coś przyjdzie takiego do głowy, to po prostu zacznę nagrywać, a jak mi ucieknie, to wyłączę i dogram później. Jesień i te, te krótkie dni w ogóle są takie mocno zderzające nas z samymi sobą. Dobra, chwila przerwy. Dlaczego podjęłam w ogóle decyzję o tym, że nie będę już sama wydawać książek? Dlatego, że próbowałam to wszystko pogodzić, czyli i kursy, tworzenie kursów i tego wszystkiego, co jest wokoło kursów, a jest tego w cholerę i w trzy dupy, i wydawanie e-booków, książek i w efekcie tych utworów mam kilkadziesiąt, które są do poprawienia i do wydania, albo do poprawienia i wydania powtórnego. No i, i, i wiesz, czekałam, jak tylko się odrobię z tym, to wtedy biorę się do książek, e-booków. No i dupa, i w efekcie nie wzięłam się do tego. I to jest, pierwszym etapem było właśnie, właściwie to było kilka takich pierwszych etapów, bo, bo jeden z pierwszych etapów to było to, że przerzuciłam dystrybucję książek. Kiedyś sama książki pakowałam, wysyłałam. No fajnie, bo się nauczyłam tego wszystkiego. Jest to też coś, czego się warto nauczyć na początkowym etapie self-publishingu, ale później zaczyna to ciążyć. Nie wszystkim mi ciążyło, więc to przerzuciłam na hurtownię. Miałam fuksa, bo ta firma Azymut, od razu mówię, bardzo fajna, ale oni nie są chętni. Patrz, jakie to ładne. Zobacz, jakie to śliczne. Hmm? Śliczne. Aż se cyknę zdjęcie i zrobię sobie taką fototapetę na telefonie. No, ale wracając do tej firmy. Firma Azymut jest zajebista, ale w tej chwili, ponieważ jest dużo self-publisherów, no to już nie biorą każdego tak jak kiedyś, tylko teraz i ja nie byłam każdym, bo przyszłam do nich z kilkunastoma książkami, więc było z czym przyjść. Ale to był u mnie pierwszy etap, że przerzuciłam wysyłanie książek, dystrybucję w ogóle, no bo to jest też cyfrowa, więc częściowo cyfrową również. Nie chciałam tego robić. Tym bardziej, że jak, no, z różnych powodów. To było pierwsze, więc tu sobie odcięłam już część obowiązków. Kolejnym etapem było to, że właśnie wzięłam tą firmę do kursów. Nie sprawdziło mi się to, wyszłam z tego, zaczęłam to układać, przemyśliwując, jak ja chcę, żeby to wszystko działało, bo tak jak mówię, nie wszystko mi się podobało, co robili. Kolejnym etapem zrzucenia z siebie y, części takiej grubej, no to było właśnie to, że podjęłam współpracę z koleżanką, z którą działamy od lat i która ma wydawnictwo tak jak ja, ale ona dzia- zaczęła działać w aspekcie wydawania książek, romansów, erotyków, obyczajów romantycznych, wiecie, takiej typowo kobiecej literatury, również z zewnętrznymi autorami. No i mówię, Aga, no to słuchaj, znamy się tyle, wiesz jak ja piszę, w ogóle to nasze pisanie się zawsze splatało z sobą, czyli jedna z drugiej czerpała inspirację i tak naprzemiennie to się działo, obie to mamy. To weź wydawaj moje książki, co ty na to? Aga, okej, spoko. No i zaczęłyśmy działać, również w marketingu mocno, czyli w tym, co jest y, moim konikiem. I nawet nie wiedziałam, że to jest mój konik, mimo że taki był kierunek moich studiów, więc to jest dosyć zabawne. I zaczęła wydawać moje książki. Właśnie teraz pierwsza papierowa, później lecą e-booki, później kolejne papierowe. I to jest drugie zdjęcie z siebie części obowiązków. I teraz jak do ciebie to mówię, to do mnie to właśnie dociera. Trzecim takim zdjęciem z siebie części obowiązków to jest właśnie to, że to, czego ja nie lubię robić, czyli tej całej automatyzacji, kolejkowania maili, ustawiania landingów sprzedażowych, pisania stron sprzedażowych. To wszystko trzeba umieć i można się tego nauczyć, ale wolę tworzyć kursy. <laughs> Wolę tworzyć spotkania z pisarzami, organizować wyzwania, webinary, zamiast się tego uczyć. Kurde, deszcz mi tutaj cię zakapał. O, dobra. Chyba pora iść do domu, bo deszcz pada, wiesz? No, już łeb mokry, ale ciepło jest dzisiaj. No i tak w sumie, wiesz co, jak ci to wszystko wyklarowałam tutaj, <laughs> wypowiedziałam, to mi się humor polepszył. Bo dotarło do mnie, że ten rok, poza tym, że y, książka dopiero pierwsza w tym roku będzie wydana, to ten rok był takim porządkowaniem, ten i zeszły, robię porządki. Fakt faktem, że zamknęło się u mnie dużo spraw, a ta jest takim otwarciem. I kolejnym otwarciem jest właśnie to, że ja chcę, ja chcę na wieś.
<laughs> I chcę na wieś i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja Ci tu o tym opowiadam, może guzik z tego wyjdzie. Ale taki, taki mam plan i takie mam marzonko. I zdaję sobie sprawę, że to nie będzie pyk, pyk i że ja, wiesz, tu już szukam działki, a za chwilę będę się budować i, i to potrwa. Ja też jestem w fajnym momencie życia, że moje dzieci są po prostu dorosłe, więc ku usamodzielnieniu to wszystko ich idzie. I tak mnie trochę bawi, wiesz co, że jak mówię o takich, o czymś takim, że ja chcę się, chcę wydupić na wieś, dosłownie, to słyszę, no tak, ale to masz pięćdziesiąt lat, ty już myśl o tym, żeby być bliżej lekarzy, żeby mieć blisko pogotowie, bo jak coś się stanie, to co wtedy? I tak przez chwilę dałam się temu y, wciągnąć, że no tak, tak, faktycznie, ja powinnam chcieć mieszkać gdzieś tu w okolicy, mieć blisko do marketów, do lekarzy. A później myślę, Monika, jak ty możesz tak pocieniasić? Bardzo mi się podoba to, to określenie. Nie jest moje, tylko od y, fajnej babeczki, której lubię słuchać. Ale mówię sobie, jak ty możesz tak pocieniasić swoje marzenia? Tu chcesz mieszkać gdzieś, gdzie jest cisza, gdzie nie masz aut, bo zobacz, ja mam, idę po parku, a tam napierdzielają po autostradzie setki aut, no tir za tirem, no zobacz. Widzisz to? Nie, nie, nie zobaczysz tego. No, widać ruch za drzewami. I gdzie nie jesteś w Katowicach, to wszędzie słychać dźwięki. Właściwie to gdzie nie jesteś na Śląsku, to wszędzie słychać jakieś dźwięki e, cywilizacji. I jasne, że musiałabym wyjechać na szczyt góry, gdzie w ogóle nie będzie zasięgu e, nawet telefonicznego, żeby nie słyszeć tych dźwięków. Nie o to mi chodzi. Ja nie chcę w, na bezludną wyspę, to nie o to chodzi. Chodzi o, o to, że ja tu nie mam czym oddychać. Ale się dzisiaj żalę, no ale czasami tak trzeba, nie? Szczególnie jak jest taka aura, dni są jeszcze ciągle cały, coraz krótsze, niedługo będą dłuższe, ale mi się biegać nie chce. No, no także tak. No i czekam na to, co będzie. Pokażę Ci, co sobie kupiłam. I na razie jestem le degustage pod tytułem, czyli zdegustowana mocno. Bo wiesz, jest zima, zobacz, ja sobie tutaj takie, takie zrobiłam, czyli siedzę i się tutaj opatulam, wiesz, jak mi zimno. Nie chce mi się włączać. Tu mam co prawda promienniki ciepła, całkiem spoko. Fajnie się to, z tego korzysta, fajnie to grzeje, ale tak czy siak, no nie chce mi się tu siedzieć przy promienniku cały czas. No i herbatkę na czymś lubię podgrzewać i zazwyczaj podgrzewałam na podgrzewaczach. Podgrzewacze są fajne, ale zapominam, one mi gasną, herbata mi stygnie, a lubię mieć taki kibel wiadra. Wiem, że to jest bez sensu, można by sobie zrobić filiżankę i wypić po prostu filiżankę, ale tak mam. No i pokażę Ci, co sobie kupiłam i na razie jestem zdegustowana.
Kupiłam sobie podgrzewacz. Taki oto, proszę bardzo. No jest to gorące, au, nawet bardzo, ale do grzania tego typu naczyń, no słabo. Na pewno musi być całkiem płaski dół, a jak wiesz, ja nie wiedziałam, nie zwróciłam na to uwagi. Większość kubków ma tylko, widzisz, delikatne tutaj kółeczko i na tym się opiera. I to się kuźwa nie grzeje. Spójrz sobie pod kubki. Większość kubków ma, nie ma płasko pod spodem. Ten czajnik ma, on jest płaski od dołu, a mimo to to jest letnie. Może ma czterdzieści stopni, za mało. Także podgrzewacz na świeczkę jest lepszy. I ten zakup mi się nie sprawdził. No i co? I pstro. Jeszcze okna trzeba wymyć. Kwiatki popodlewać. No. Marudne. Jestem marudna. To bez wątpienia. Bez dwóch zdań. Dobra. Wracam do roboty. Ja tu jeszcze trochę posiedzę przy kąpie, ale już mam dzisiaj dosyć. I dużo już nie porobię. Odwołuję, odszczykuję to, co mówiłam o tym podgrzewaczu. On chyba musiał dostać trochę czasu, mieć trochę czasu na to, żeby się rozhulać. Ja jeszcze go posprawdzam, no nie będę go zwracać. No fajne jest, wiesz co, w tym podgrzewaczu, że jak się podniesie, to on się wyłącza. I kurde, gorące to jest. Jest gorące. Chociaż no dupy nie urywa, kubka nie zagrzeje, więc jak na razie mam jedno naczynie, które mogę na tym postawić. Muszę sobie światło zaświecić. Zaświeca się światło, bo będzie ładniej. O, o jak ładnie. Tu mam mój opatulacz, ale chyba nie będzie mi potrzebny, także poczekaj, jeszcze sobie tylko to złożę. I widzisz, teraz się uaktywnia mój umysł A D H D. On tak właśnie działa i tak działa u wszystkich A D H D-owców. Czyli robimy coś, w międzyczasie ogarnia nas myśl, że mamy zrobić coś jeszcze innego. Za chwilę w trakcie widzimy coś, co leży, więc już się bierzemy. I tak to właśnie, no, czy to jest logiczne, a czy to jest ważne? Coś czuję, że ta praca mm, dzisiaj już nie pójdzie. Miałam ambitne plany, ale plany się wzięły i poszły, żeby nie powiedzieć zesrały. Dobra. No to, to właśnie niniejszym stwierdzam, że jednak mi się nie chce pracować i, i już.